Ech? No nie no. Gdzie ja jestem? Jesteś w naszym tajnym domu. I masz teraz być dobra. Bo przejęłam twoją koronę, bo inaczej białe oczy i po tobie. Całkiem po tobie, bo ja umiem to zrobić. Cię skrzywdzić bardziej. Dobrze, dobrze. No i tak ma być. To, co ci rozkażę, masz zrobić. Jasne, królu. I ty nie jesteś już królem tej ziemi. A ja sobie tutaj zrobię kilka zmian, żeby ta ziemia była dobra. Okej, okej. A teraz marsz do spania. Dobrze, dobrze, królu, idę. No, jak mnie te rany bolą. No, a teraz poświęcę się dla rodziców. Mm. To co? Co porobimy? No nie wiem, pokopujemy? Dobra. Jak mam białe oczy, to mogę tym kopaniem skrzywdzić kogoś na przykład. No, aha. Musimy coś z nim zrobić. Dobra, to idziemy wszyscy spać też. Tak. Spanie nam się poświęci. No. Och, o, wszyscy śpią. Ucieknę stąd i zabiorę ci koronę. Nie jesteś władcą tej ziemi. No, teraz stąd idę. He? Czemu ja bez korony? Gdzie jest mój sługa? O, teraz się naprawdę wkurzyłam. Nie będę miała już białych oczu, tylko czerwone. Wkurzyłam się strasznie. Teraz idziemy ją poszukać.
Jest tu. <gasps> Skąd ty masz takie czerwone oczy? Oddaj koronę, bo inaczej będzie źle. Źle, mówię ci źle. A, masz. Au. Dobra, nie bij, nie bij. Będziesz królową. Będziesz królową, zabierz mi koronę. Jeszcze raz mi się takie coś przydarzy, to mówię ci, będzie po tobie. Już całkiem. Co z tego, że umrzesz nad moimi oczami, ale jeszcze cię zapchnę z góry, więc uważaj, do kogo tutaj wstajesz. Dobra, dobra, możesz być królową. Dobra. No. No ale teraz już jestem spokojna. Zabieramy cię do naszego tajnego domu, bo pewnie teraz nieprzytomna jesteś. Ech.